Panie Andrzeju, przede wszystkim gratulacje. I rodzi się takie pytanie, no bo pan swoim życiem udowodnił, że pomimo różnych ograniczeń można i warto pomagać. I no właśnie, czy to jest prawda, że można i warto pomagać?
Oczywiście, że tak. Mi ludzie kiedyś pomagali, no i to ja teraz się tak odwdzięczam. Czasami no nie da rady pomóc, ale zawsze starałem się, żeby każdemu pomóc, żeby był zadowolony i moim takim pomaganiem jest najbardziej to wyciąganie osób niepełnosprawnych z domu, żeby integrowali się z osobami pełnosprawnymi, żeby ta niepełnosprawność z pełnosprawnymi, żeby była taka zacierana, żeby nie było tych barier.
Dzisiejsza nagroda to, można powiedzieć, podsumowanie wielu lat starań i pracy w regionie, ale nie tylko w regionie, no bo znany jest pan też z takiej dalekiej wycieczki rowerowej. Kto pana namówił na taki wyczyn?
A to był to taki przypadek troszeczkę, można powiedzieć, że było kiedyś moim marzeniem, żebym do Rzymu pojechał rowerem. No i tak była relacja o mnie w Ekspres Reporterów i pani redaktor zapytała się, jakie jest moje marzenie. Ja odpowiedziałem, żeby rowerem dojechać do Rzymu. Akurat ksiądz z Warszawy oglądał ten reportaż i dzwonił po całej Polsce i mnie znalazł. No, zadzwonił do mnie. No ja byłem w szoku. Myślę, no ja nie dam rady chyba dojechać. No ale zacząłem trenować, uwierzyłem w siebie. Jak to już pokonałem do Włoch, to już później były następne 6 wypraw rowerowych po Europie. Byłem w 8 państwach. Najdalej to byłem w Lourdes. Przejechałem rowerem w 18 dni 2454 kilometry. W Rzymie na stadionie nawet Juventusu byłem 2 razy rowerem, co ludzie latają samolotem.
To jeszcze pytanie o plany, no bo jesteśmy na przełomie roku. Co pan planuje w tym roku albo na najbliższe lata?
W tym roku no to planuję dalej pomagać, tego nie zmieniać. Z sobą no to będę startował w wyborach samorządowych, bo jestem czwartą kadencję, teraz będę się ubiegał o piątą kadencję Rady Miasta w Janowie Lubelskim. No i czyli pomaganie, bo ja tak wszystko już osiągnąłem, a wyjazdy rowerowe to może już krótsze, już nie tak długie dystanse, już mniej.